A ten wolnym strzałem przeszedł. Przecież ja go nie widziałem.
Nie, on jeszcze nie walczy.
Nie walczył jeszcze.
Ale jaki to kalafior, ludzie.
No nasz nie mniejszy.
Ale nie jest taki wysoki jak tamten.
No i nasz nie mniejszy.
Ale będzie mu łatwiej. Zonti nie jest słaby. Dawaj. Ostro, Marcin. Nie odpuszczaj od samego początku.
A Zontek
Pilnuj go. Uwaga, dobrze, schodź na boki.
Ty, kurwa.
Marcin, loła mu, loła, kopnij go!
Loła, ma...
Dobrze.
Dobrze!
Dobrze!
Dobrze, loły!
Kopu tą nogę!
Loły!
Loły i strzały! Ładuj go! Nie odpuszczaj, atakować!
Dobrze!
Dawaj!
Kolano!
Atakować!
Kolano!
Dobra, spokojnie! Marcin, to jest judoka!
Udało mu się!
Nie daj mu się złapać!
Loły na nogę!
Se prépare Monsieur Ferron Jean-Charles Biacourel, Monsieur Batuska Tadas, Lituanie.
Nie chodź parter! Lej go po nogach, to jest judoka! Lej go po nogach!
Loły!
Nie daj się złapać! Nie daj się złapać, Marcin!
Loły, loły, loły!
Loły i
Loły! To jest judoka, on nie umie bić!
Loły!
Wal nogami!
Dobrze!
Prawą nogą uderza!
On nie umie bić!
Tak! Ma waha na głowę!
Nie, Zontek nie kopał nigdy dobrze, kurwa, wysoko. On albo kolano, albo loła.
Marcin, chodź blisko niego i okopuj go! Cały czas go okopuj!
Dobrze.
Wysoko garda i uderzaj! Nie daj się złapać, Marcin!
Podetnij go!
Ładuj go!
Podcina!
Zontek, nie daj, kurwa, nie daj.
Załaduj, idź do przodu, nie odpuszczaj, Zonti! Zonti, obij mu nogę. Dobrze, dobrze, brawo!
Dobrze!
Low!
Loły, loły, Zonti, nie czekaj na niego!
Loła!
Low, low, low!
Dobrze, tak!
On blokuje cię.
Uderzaj więcej, musisz uderzać, bo on ci złapie.
Z drugiej go nogi!
Nie, on ma kolano tu, kurwa, właśnie, w tej drugiej nodze.
Wysoko garda, Marcin.
Rękawiczki, rękawiczki będą dobre.
Mam też nadzieję, że remis, dobra.
Se prépare Monsieur Ferraud Jean-Charles Biacourel et Monsieur Batuska Tadas, Lituanie. Prochain combat.
Jak Zontek będzie boksował tak jak w Zgorzelcu, to będzie dobrze.
Nie, kurwa, musi dojść do rękawic. Zonti musi boksować, bo...
Nie kopał wysoko.
Krzyknijcie coś, zonti, dasz mu radę, czy jak, czy co? Jakie wy maliniaki jesteście.
Dawaj.
Będzie dobrze, Zontek!
Zonti
Madzia, ale doping miałeś, mów co chcesz.
Tak.
Możesz na nas liczyć.
Kurwa, stoicie z nimi low. Kurwa, zobacz na moje ręce.
Ty, wybudzią? Zobacz. Jest.
Delikatnie, kurwa, co to jest?
No, tutaj, że tak musi być.
Soigneur hors du ring.
Zonti, obijaj go tylko.
Loły, loły, loły na nóżki, kurwa.
Na pewno będzie dobrze.
Na nogi!
Przebij go, musisz go obijać. Nie daj się złapać. Bądź aktywniejszy.
Dobrze, zimno. Zonti, dobrze!
Dobrze. Schodź na boki, nie uciekaj do tyłu, daj tam go trafi.
Dobrze! Dobrze. Co jest?
Wyżej ręce, bo cię... Nie uderzaj więcej, Zonti, dawaj!
Loły!
Nie trafił, trzeba było poprawić po nim.
Loły Zonti, loły, loły, loły.
Dawaj, wejdź w niego! Kop go! Kop go!
No,
I trzymaj go tak, i nic nie będzie, trzymaj go tak!
Czemu Zontek też kurwa zakłada kurwa te dźwignię?
On zakłada, no ale to wiesz. Dobrze! To się nie da złapać, tak.
No weź, wyciągnij to pół łapki.
Obijaj mu nogi lołami!
Do przodu, łapy, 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 łapy!
Do przodu, łapy cały czas! Łapy!
Garda!
Uderzaj go, bo będzie więcej kopał, to będzie...
Garda!
Dobrze!
Loły na nóżki!
Ładuj! Dobrze!
Dobrze! Brawo!
Poprawiaj! Poprawiaj! Poprawiaj, on siada! Poprawiaj tą nogę!
Łapy!
Poprawiaj!
Kolano!
Marcin, lej tą lewą nogę! Prawą nogą loły! Prawą nogą loły!
Low i łapa, low i łapa! Nie bój się go!
Nic nie było.
Low i łapa, low i
Marcin loły!
Toujours 5 secondes de lutte au sol.
Będą rękawiczki, kurwa.
Loły, Marcin, loły! Ładuj!
łapy!
Dobrze! Loły, ty ładuj!
Łapy!
Nic nie było, nic nie było.
Sam se palca do oka wsadził, widziałem!
Nie, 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 nic nie było, remis.
Fuchuruch! Fuchuruch! No także i udaje, nie?
Marcin, obijaj mu pięknie nogi, bo musisz go znać.
Fucha po fuchuru.
No.
Loły, loły, loły.
N'oubliez pas demain le stage de kata, ici même à partir de 10h, avec le fils du fondateur de la méthode Shidokan.
Dawaj Marcin, dawaj, loły i strzały.
Loły!
Un stage
Loły na prawą nogę.
Wyżej gardę!
qui vous coûtera seulement 20 euros.
Ładuj. Ręce wyżej. I low. Gończ, gończ loły.
Fin du round.
Dobrze, uciekłeś. Nie weszło.
Marcin, loły.
Garda!
Remis.
Dobrze.
Dobra, rękawice. Dobra, są. Marcin, teraz musisz pokazać coś.
Dobrze jest.
Dobrze jest, są rękawice.
Oddychaj głęboko, oddychaj, oddychaj.
Oddychaj głęboko.
Ale tamten też napierdalał.
Żebyś się zaptyszki nie miał.
Uważaj na cepa trzeba, bo on ma cepa strasznego.
No, na...
Uważaj teraz, garda musi być wysoko.
Po jaki kurwa ty tu.
Potrafi. Nie jest aż tak dobry, ale potrafi.
Zobaczcie naszego zontka, kurwa, jak jest piękny, kurwa, śliczny i ładnie wytatuowany.
Chłopaki takie tatuaże.
Galeria.
Od brody do pięty. Kurwa, jeden wygrał w Nowym Jorku, kurwa, wystawę.
A zobacz, jaki tamten tłuszcz jest, no to jest porażka.
Se prépare ensuite le combat suivant, Monsieur Ferraud, Jean-Charles Biakourène, Matsuska Tadas, Lituanie.
Teraz musimy dopingować go.
No, też tak było. Zontek jest debesie. Zobacz tamten jaki tłuszcz.
Dobrze, Marcin, trzymaj teraz, musisz na to teraz zapracowałeś.
Wypunktuj go!
Zrób to prawidłowo.
Zontek debeściakiem naszym jesteś!
Unikaj jego cepu.
Uważaj na cepy.
Gardę trzymaj!
Trzymaj gardę, Marcin. Bo na pewno jest silny. Traf go, Marcin, uważaj, schodź na boki. Dobrze.
Dobrze, nogą, nogą!
Garda wyżej, Marcin. Traf go tylko. Ma 2 minuty, zrób ostatnie 2 minuty.
Noga i ręka!
Łapy! Ładuj, łapuj, atakuj go! Atakuj go!
Lewy, lewy!
Ładuj!
Lewy zontek, lewy!
Lewy, prosty!
Noga i ręka, Zontuś!
I popraw rękę!
Dobrze!
Wyprowadź to! Traf go! Traf go! Traf go! Traf, dobrze, lewo! Uważaj! Traf go!
Lewy!
Odsłonił się, dobrze!
Dobrze! Lewy!
Unikaj, unikaj, traf go w końcu! Dobrze!
Dobrze!
Co to było? No i co?
Co to?
Nic, nic nie ma. Podniósł go, tylko nic nie ma.
Co?
To nie ma efektu. Ładuj go, ładuj!
Lewy!
Musisz boksować.
Noga i ręka!
Patrz, co robisz i boksuj.
Lewy zontek, lewy!
Lewy, lewy!
A masz. Trzymaj go za kurwa.
Nic nie ma. Marcin uderza.
Co kurwa? Dystans i kurde, no bo ten będzie łapał go.
Temps, s'il vous plaît.
Co mu jest?
Nosek mu zbity. Ale nic nie było, to nie jest.
Marcin lewy, no kurde.
Marcin lewy, właduj go cały czas. Ale po prawej zaraz prawym, kurwa, prosto.
Da mu radę, kurwa. Brakuje tylko takiego cyknięcia.
No, takiego czystego, czystej lufy, no. Please, please don't cry, please.
Marcin, skup się, chłopie.
Lewy!
Dawaj, Marcin, dawaj, dawaj.
Jest twój!
Patrz na niego, co robi, patrz na niego, co robi, Marcin.
Aj, dostał.
Noga, Marcin, dobrze!
Traf go, traf go, traf!
Lewy, dobra!
Traf go, Marcin! Traf go! Trzymaj głowę, trzymaj głowę!
Lewy podnieś, lewą, lewą podnieś!
Lewą podnieś! Bo ci wsadzi, kurwa, podnieś lewą! Tak, ładuj, dobrze!
Lewą podnieś!
Marcin! Proste, proste, 10 sekund i teraz!
Fin du combat, décision obligatoire.
Niebieski? Kurwa! Marcin!
Déclaré vainqueur, Bocuscan.